Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać hotel Klimczok w Szczyrku. Jest to hotel położony w bardzo malowniczym miejscu wśród gór. Z każdej strony ten hotel otaczają góry, jak widać tutaj na ujęciach z drona. Hotel jest duży, lecz tej wielkości hotelu podczas pobytu nie czuje się za bardzo. W niektórych hotelach są takie minusy, że długo się czeka na windę, albo na przykład jest bardzo dużo ludzi na śniadaniach czy obiadokolacjach, a tutaj jest to rozwiązane bardzo fajnie i nie ma takiego problemu. Widzimy tutaj recepcję oraz takie lobby. Przy recepcji znajduje się pub Highlander, to jest taki fajny pub w szkockim klimacie, naprawdę bardzo dużo fajnych alkoholi wyszukanych można tam kupić. Teraz widzimy takie ujęcie troszeczkę z góry, z wejścia na schody, a na pierwszym piętrze właśnie wydawana jest kolacja albo śniadanie. Widzimy teraz pokój. Pokoje są super urządzone. Można by było tam trochę poprawić, na przykład dać większy telewizor albo pokazać lepsze trochę, podać lepsze Wi-Fi, ale dużym plusem jest to, że każdy pokój ma balkon i z każdego balkonu jest też piękny widok na góry. Naprawdę jest to bardzo cicha okolica. Ja serdecznie polecam. A teraz widzimy korytarz, który prowadzi na czwartym piętrze do basenu. Zobaczcie, jakie widoczki hotel nam oferuje. Pogoda była taka typowo jesienna, więc gór za bardzo nie widać, ale naprawdę klimat górski czuć w tym hotelu i nie ma takiej sztywnej atmosfery. Obsługa jest bardzo miła, bardzo pomocna, naprawdę każdy tam się odzywa do siebie, więc naprawdę bardzo fajnie i miło zostaliśmy przyjęci. Przy basenie znajduje się siłownia, teraz widzicie takie przebitki. Z siłowni jest widok na basen, tak zwane termy. Chociaż uważam, że na basenie mogłaby być troszeczkę cieplejsza woda, to dla niektórych zmarzluchów to może nie pasować, ale ogólnie woda około 36 stopni, także nie było źle. A teraz jest widoczny basen, słuchajcie, klimatyczne miejsce, naprawdę klimatyczne. Mamy tutaj taki taras z widokiem właśnie przeszklony dach i taras z widokiem na takie właśnie balkony. A tutaj wchodząc na basen mijamy, słuchajcie, taką przebieralnię, jakby ktoś chciał sobie zostawić jakieś swoje rzeczy.
Znajdują się tam też dwie sauny suche oraz taki basen malutki do pływania, głęboki i można powiedzieć aquapark. Nie ma tam żadnej zjeżdżalni, ale można sobie wypłynąć też na dwór. Jest taka sztuczna rzeka na dwór. Ja uważam, że basen jest bardzo fajny, klimatyczny i kameralny, więc ja bardzo serdecznie polecam to miejsce, a szczególnie fajną robotę robią te balkony, które też wieczorem są bardzo fajnie oświetlone i naprawdę jest tam taki klimat, można powiedzieć, trochę jakby włoski, nie wiem. Teraz widzimy, słuchajcie, górną część podwórka. Tutaj jest taka, tak. Chciałem jeszcze też nadmienić, że nie ma problemu w ogóle z parkingami i parkingi są bezpłatne w tym hotelu, słuchajcie. To jest duży plus, że nie kasują 50-70 zł za dobę za parkowanie, więc to jest duży plus. Parkingi są tak usytuowane, że nie mam problemu z zaparkowaniem, nawet blisko pokoju można sobie zaparkować, więc fajnie wszystko zorganizowane. No a tutaj taka część placu zabaw dla dzieci na zewnątrz. Tutaj mamy taki letni basen, można powiedzieć. Teraz, jak widać, to wszystko w październiku nie jest używane, ale jakaś boisko do siatkówki, jakieś tutaj bary pewnie są stworzone. Ja uważam, że miejsce naprawdę bardzo fajnie klimatyczne. Jak widzimy, taki mostek, który też przenosi nas na taką jakby strefę takich bungalowów, można powiedzieć, albo miejsce odpoczynku. Podejrzewam, że latem jest tam otwarty jakiś, nie wiem, może mini bar, coś takiego. No naprawdę bardzo fajnie to wszystko jest zorganizowane. Być może w lato jeszcze się to lepiej prezentuje. No ale tak jak mówię, no jest to tutaj wszystko pomyślane, jest obsługa bardzo pomocna i naprawdę można robić w tym hotelu bardzo dużo fajnych zdjęć. Restauracja Impresja, to tam serwowane są śniadania i obiadokolacje. Nie mogło zabraknąć oczywiście ścianki hotelowej, żeby zrobić sobie zdjęcia. No jak widzicie, hotel jest urządzony naprawdę bardzo gustownie, klimatycznie. Zbyt wiele ujęć z posiłków nie mam, ale możecie sobie zobaczyć jeszcze troszeczkę, słuchajcie, przebitek. Nad placem zabaw znajduje się jeszcze też taka jakby ich karczma. Teraz to nie było czynne, więc kolejne miejsce, gdzie można sobie iść wieczorem na jakąś taką góralską kolację. No i zobaczcie, jaka okolica, słuchajcie, to naprawdę dobrze, dobrze wszystko wygląda. Ja serdecznie polecam ten hotel. Jest to hotel, do którego na pewno wrócimy. A teraz zapraszam Was na zobaczenie kilku zdjęć. Dziękuję za oglądanie.